Wykonanie audytu energetycznego budynku w programie Czyste Powietrze jest niezbędne do tego, aby uzyskać kompleksową termomodernizację budynku, a więc większe dofinansowanie, większą kwotę dofinansowania. Za audyt mamy zwrócone maksymalnie 1200 zł netto. Jeżeli chodzi o audyt, on musi być opodatkowany kwotą VAT-u 23%, a więc tam kilkaset złotych i tak mamy zawsze do dopłaty. Audyt polega na tym, że przyjeżdża do nas audytor, sprawdza budynek, oblicza jego zapotrzebowanie na energię, a następnie musi wykazać, że będzie ono niższe o te 40% albo że spadnie do poziomu 80 kWh na metr kwadrat. Jeżeli nie uda się wykazać, że któryś z tych dwóch warunków będzie spełniony, to wtedy nie będziemy mieli kompleksowej termomodernizacji, ale i tak za audyt zwrot w wysokości 1200 zł będzie się nam należał. Audytor powinien wspólnie z Wami określić to, na czym Wam najbardziej zależy, a więc jeżeli zależy Wam najbardziej na ociepleniu domu, to od tego zaczyna, czyli najpierw robimy ocieplenie domu, nie wychodzi te 40%, robimy kolejną rzecz i kolejną, aż w końcu osiągniemy te 40%. W audycie będziemy mieli kilka wariantów, więc docieplenie dla przykładu styropianem o określonej lambdzie i tak dalej. Następnie wykonując pracę z programu Czyste Powietrze będziemy musieli się stosować do zaleceń, które mamy w audycie, więc jeżeli w audycie będzie, że grubość ocieplenia powinna wynosić 15 cm, to nie możemy zamontować sobie ani 12, ani 20. Powinniśmy zamontować to tak, jak jest w audycie, a jeżeli nam się to nie podoba, to dzwonimy do audytora i kombinujmy razem.